Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa na pierwszym w gminie Hulankach, tutaj w Zelgnieńskim Amfiteatrze. Zapraszam na scenę kapelę Kruszynioki z Kruszyna.
A ja se musiała, bo mi się ruszała. Hej mości panowie, chusteczka na głowie. Kowalkuje, kowalkuje, kowalka zamiata. Co wykuje, to wykuje, kowalkę przygniata. A ja se musiała, bo mi się ruszała. Hej mości panowie, chusteczka na głowie. Już nie będę taka głupia jak w zeszłą niedzielę. Wszystkie panny tańcowały, ja stałam jak cielę. A ja se musiała, bo mi się ruszała. Hej mości panowie, chusteczka na głowie. Bo to teraz taka moda, oj kochani ludzie, jak se panna nie spróbuje, do ślubu nie pójdzie. A ja se musiała, bo mi się ruszała. Hej mości panowie, chusteczka na głowie.
Chcę Państwa wszystkich bardzo serdecznie przywitać. Jesteśmy tu z jednego powodu. Jesteśmy z takiego powodu, by zobaczyć nasze panie z kół gospodyń, które po raz kolejny zdecydowały się pokazać swoje umiejętności, nie te kulinarne, ale tak naprawdę tutaj na scenie odważą się wyjść i przedstawić to, co przygotowały. Powiem, że zawsze z niecierpliwością czekaliśmy na ten dzień, gdzie nasze gospodynie prezentują coś więcej niż sztukę kulinarną w domu. A tutaj jest wyjątkowa okazja. Cieszę się, że jesteście z nami i myślę, że kolejny turniej kół gospodyń wiejskich w gminie Chełmża uważam za otwarty. Dziękuję bardzo.
Dla Boga chłopaki, czyście mnie nie poznali, żeście mi Bułkę odebrali. Józef chłopak od Rzeszowa, ojciec umarł, matka wdowa. Dla Boga chłopaki, czyście mnie nie poznali. Józef chłopak od Rzeszowa, ojciec umarł, matka wdowa. Dla Boga chłopaki, czyście go nie poznali.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
trzynaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, trzydzieści. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, sześć. sto trzydzieści sześć! siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzy, sześć, siedem, osiem, dziewięć, trzydzieści. Raz, dwa, trzy.
Pod brzeczką dwa jabłuszka masz. I jak poproszę, to mi jedno dasz. Pocałować i skosztować też. No właściwie fajne dziewczę jest.
Poczekaj, Kaśka! Poczekaj, Kaśka, tam ogródku, tam ogródku, tam ogródku, przywiozę ci coś od gustu, coś od gustu, coś. A co, a co, a co, a co? Tarara, tarara, bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 tarara, tarara, bum, cyk, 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 bum, cyk, cyk, cyk. Kaśka rady nie słuchała, nie słuchała, nie słuchała, nogi zapadł i zmykała, i zmykała. Gdzie, a gdzie, a gdzie, a gdzie, a gdzie? Tarara, tarara, bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 tarara, tarara, bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 cyk. Do ojca, do matuli, do matuli, do ojca, a z tego wynikła heca, wielka heca. A ja, a ja, a ja, a ja. Tarara, tarara, bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 tarara, tarara, bum, cyk, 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 bum, cyk, cyk, Ojciec syna wylał pasem, wylał pasem, wylał pasem, syn uciekał golem lasem, golem lasem. Hej, ho, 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 ho. Tarara, tarara, bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 tarara, tarara, bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 hej! A dziewucha tańcowała, tańcowała, tańcowała i z drugim się całowała, całowała tak. Oj tak, oj tak, oj tak, oj tak. Tarara, tarara, bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 tarara, tarara, bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 hej!
Nikt z nas swej wsi się nie wstydzi, bo kto przez nią przejeżdża, to widzi.
Tu rozbrzmiewa gwara i kwitnie polszczyzna. Tu mądrość pokoleń nam żywym zostanie.
Czasami, gdy jadę przez wieś zmęczona, głowę na miedzy kładę, spoczywam utrudzona.
Och, któż by nie wolał. Kwiaty rosną tu prędzej, kwitną wspanialej, ziemia rodzi obficiej.
Spotkasz gęś dziką, bociana i zająca szaraka.
A w niedzielę dzwon nas woła, chodźcie wszyscy do kościoła.
Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana naszą krewką.
I jeszcze raz, pod brzeczką dwa jabłuszka masz. I jak poproszę, to mi jedno dasz. Pocałować i skosztować też. No bo z ciebie fajne dziewczę jest.
Zaświeć księżycu oknem do komory, zaświeć księżycu oknem do komory. Drobny dystyk palą i wychodzą chmury, drobny dystyk palą i wychodzą chmury. Zaświeć gwiazdeczko, któraś najjaśniejsza, zaświeć gwiazdeczko, któraś najjaśniejsza. Wyjdź, panieneczko, któraś najładniejsza, wyjdź, panieneczko, któraś najładniejsza.
A jo nie wyjdę, bo się kunia boję. A jo nie wyjdę, bo się kunia boję. Nie bój się, dziewczyno, jo na kuniu stoję. Nie bój się, dziewczyno, jo na kuniu stoję. Jo na kuniu stoję, nogi mam w zębiniu. Jo na kuniu stoję, nogi mam w zębiniu. I wcale nie myślę o twoim zdradzeniu. I wcale nie myślę o twoim zdradzeniu. Bo jo cię nie zdradzę w tym ganku stojąco. Bo jo cię nie zdradzę w tym ganku stojąco. Tylko jo cię zdradzę do karczmy idąco. Tylko jo cię zdradzę do karczmy idąco.
Szanowni goście, moi drodzy, parafianie i wszyscy tutaj w Zelgnie, zebraliśmy się tutaj, żeby połączyć węzłem małżeńskim tę piękną parę młodą. Przysięgnij mi teraz, ma pani młoda, że zrobisz mężowi co wieczór.
Ja jestem matką pani młodej. Oj, córuś, moja córuś, nie wychodź za dziada.
Witamy was serdecznie. Zapraszamy na, na wesele. Będzie dużo jedzenia, dużo wszystkiego, picia. Wzięliśmy kredyt, zabiliśmy pięć świń.
Cała rodzinko, prosimy Was o gorące oklaski dla nowożeńców. Brawo! Drodzy Państwo, jest to tradycyjne polskie wesele, więc nie mogło zabraknąć rodziców chrzestnych jednego z młodych.
Ruda tańczy jak szalona, biega, krzyczy, to jest ona!
Masz tu pani młoda słoiczek musztardy, jak mu posmarujesz, zawsze będzie Twarde.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, zawsze będzie twarde. Raz, dwa, trzy i kopyta! Mamy dziś dla młodych dużo podarunków, aby na weselu nie mieli frasunków. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, weselu nie mieli frasunków. Masz tu pani młoda ostrego tasaka, jak cię będzie zdradzał, łotnie mu siusiaka.
I jeszcze raz. Pod brzeczką dwa jabłuszka masz. I jak poproszę, to mi jedno dasz. Pocałować i skosztować też. No bo z ciebie fajne dziewczę jest.
Właśnie tańce też są mile widziane. Robimy fale, jak na morzu.
Szumi sine morze, fale na brzeg rzucą. Nieszczęsna dziewczyna w falach wianka suką. Nieszczęsna dziewczyna w falach wianka suką. Oczka zapłakane, rączki załamuje, na morze spogląda, łodzi wypatruje, na morze spogląda, łodzi wypatruje.
Teraz!
Laj, la, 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 laj, la, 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 laj, la, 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 la. Laj, la, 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 laj, la, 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 laj, la, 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 la. Rybocy, rybocy, z morza głębokiego, Cyśka nie widzieli wionecka mojego. Cyśka nie widzieli wionecka mojego. Widzieliśmy Kasiu, ale już nie cały. Cztery listki z mety z niego obleciały. Cztery Z mety, z niego obleciały. Laj, la, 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 laj, la, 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 laj, la, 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 laj, la, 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 laj, la, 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 laj, la, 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 la. Rybocy, rybocy, z morza głębokiego, już wy nie sukej tam wionecka mojego, już wy nie sukej tam wionecka mojego. Bo to, co stracone, nie wróci, nie wróci, a wspomnienie jeno serduszko zasmuci, a wspomnienie jeno serduszko zasmuci.
Ostatni refren.
Laj, la, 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 laj, la, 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 laj, la, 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 laj, la, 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 laj, la, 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 laj, la, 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 la. Laj, la, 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 laj, la, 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 laj, la, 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 laj, la, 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 laj, la, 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 laj, la, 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 la.
Publiczność sama. Szanowni Państwo, przez te piękne fale prawie poczuliśmy zapach morza. Dziękujemy.
I jeszcze raz. Pod brzeczką dwa jabłuszka masz. Jak poproszę, to mi jedno dasz. Pocałować i skosztować też. No bo z ciebie fajne dziewczę jest.